W dzisiejszym filmie chciałabym się z Wami podzielić moim nowym odkryciem, a mianowicie przepisem na przepyszny biszkopt czekoladowy, intensywnie czekoladowy z kawałkami czekolady. Pięknie wyrasta, jest bardzo stabilny i zobaczcie, jak przyjemnie się go kroi. Wychodzą śliczne blaty, a smakuje wybornie w połączeniu na przykład z wiśnią czy czekoladą. Zaczynamy od zmielenia czekolady niezbyt drobno, pulsacyjnie w malakserze, tak aby powstały nam większe i mniejsze kawałki. Żółtka mieszamy w osobnej misce z olejem. Następnie białka w temperaturze pokojowej zaczynam ubijać od najwolniejszych do najszybszych obrotów przez około 1,5-2 minuty, tak aż uzyskam sztywną pianę. Nie kierujcie się tym, że na blacie jest tutaj tyle sprzętów i składników, ponieważ ja w międzyczasie robiłam jeszcze jeden biszkopt, bo chciałam wykorzystać miejsce, miałam w tym dzień akurat dużo pracy i tutaj ten przepis na zwykły biszkopt znajdziecie na kanale, a tutaj robimy ten czekoladowy. Kiedy białka będą ubite, dodaję stopniowo cukier łyżka po łyżce. Przy takich większych średnicach jak właśnie Fi 26 daję po 2-3 łyżki za jednym razem i ubijam przez około 1, 2, 3 minuty, tak aby ten cukier zdążył się rozpuścić, zanim dodam kolejny. Po dodaniu ostatniej partii cukru całość miksujemy jeszcze około 2-3 minuty, tak aby na pewno cały cukier dobrze się rozpuścił, a następnie mieszamy żółtka z olejem, żeby ta emulsja była taka dosyć na świeżo i powoli dodajemy ją do misy robota, zmniejszając jego obroty. Całość miksujemy tylko do momentu, aż nasze żółtka z olejem wymieszają się z masą białkową, natomiast jeżeli gdzieś tam osiądą na brzegach, to możemy to jeszcze wymieszać ręcznie.
Suche składniki dodajemy w dwóch lub nawet trzech partiach do masy. Przesiewamy je przez sito, natomiast tą posiekaną czekoladę dodajemy zawsze po przesianiu mąki i kakao i całość mieszamy rózgą ręcznie, dokładnie, żeby wszystko dobrze się połączyło, żeby nie było grudek i mniej więcej tak, jak wygląda to na filmie. Polecam Wam tutaj używanie rózgi, ponieważ da się to łatwiej przemieszać i nie zbić tej napowietrzonej masy w taką jedną wielką grudkę. Pamiętajcie, że mąka lubi osiadać na dnie, więc to, co przemieszacie, też musicie dokładnie zebrać później z dna znowu do góry, żeby mąka na pewno dobrze się rozprowadziła. Natomiast na koniec po tym wymieszaniu dodaję jeszcze czekoladę i całość mieszam, żeby to też dosyć dobrze się rozprowadziło. I dopiero po takim dokładnym wymieszaniu wszystkich składników będę przekładać moją masę do rantu zabezpieczonego na spodzie papierem do pieczenia. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić i boicie się, że biszkopt Wam wypłynie dołem, koniecznie zajrzyjcie do mojego filmu, gdzie pokazuję, jak taki rant zabezpieczyć. Ciasto wylewam teraz do rantu, z góry wygładzam, żeby równo rosło i wstawiam do nagrzanego piekarnika. Biszkopt pieczemy do tak zwanego suchego patyka przez około 45, 50 do 55 minut max w 160 stopniach góra-dół. W zależności od tego, jak piecze Wasz piekarnik, może to być 5 stopni mniej lub więcej. Przed wyjęciem sprawdzamy patykiem, czy ciasto jest przepieczone, wyciągamy i studzimy na kratce. I w ten oto sposób nasz pyszny biszkopt czekoladowy jest już gotowy. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i z niego skorzystacie. Jeżeli tak, to tradycyjnie kliknijcie subskrypcję kanału i łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam i życzę wszystkiego smacznego.